Dzień dobry, bądki piszonki! Co robicie? Jak się czujecie? Czy nie macie przeziębiem, prze, przeziębem, przeziębień ani nic? Ja się czuję wyśmienicie. Jak ty się czujesz? Przepraszam, że nie było mnie tak długo na kanale. Ale no cóż, życie, tak? Dzisiaj wam chcę nagrać, jak moja nauczycielka zachowuje się z obiadów w stosunku do nas. Dzień dobry, przyszłam prosić o dokładkę pierogów. Co? Halo? Proszę pani? Halo? Dobra, ja się tam może przejdę. A co ty mi tu łazisz? Won mi stąd! Już! Co ty chcesz? Pierogów dokładkę? To zapraszam do kuchni, sam rób pierogi! Jeszcze takie wybrane te dzieciaki, że połowa pierogów ląduje w śmieciach. W śmieciach. Świnie nigdy nie widziały nieba, to wy nigdy nie zobaczycie dokładki pierogów. Kopytka? Zmrożone ci mogę dać, odmróź sobie. Halina! Dawaj kopytka. Ale dwa kopytka. No nie dostaj mi do końca. No jeszcze talerz mi się z ciebie upadł. No, no, no. Co? Jak nie ma kopytek, jak muszą być? A Halina, czekaj. No Halina, mówiłem ci, że są pierogi. Co to, Halina, jest? Co to jest? Pierogi są, tak? Pierogi teraz tak. Pierogi! Kopytka! Kopytka! Co to jest? Widzisz, pier... Kopytka! A, nie, no, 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 odmroź sobie, no. Gdzie on jest? Zgredzie! Czekaj, muszę... Halina, drzwi nie naprawiłaś? Jak to nie naprawiłaś, by śrubokrętu nie było? To zapraszam do sklepu! Idę po tego zgreda. Zgredzie! Trzymaj pierogi. Trzymaj. O, teraz tam. Nie, proszę pani, tu jestem, tu jestem, proszę pani, tu jestem. Milion pięćset razy mam ci wołać? Dobra, masz ty pierogi i mi tam nie świruj.